Amazon wypuścił serię plakatów promujących swoją produkcję w uniwersum wykreowanym przez Tolkiena. Kim bym był, gdybym nie powiedział paru słów na temat przedstawionych nam grafik. Zapraszam Was więc do mojej szybkiej analizy. Zanim zaczniemy omawiać plakaty, chciałbym powiedzieć, że samo wizualne przedstawienie tego, jak mogą wyglądać kostiumy postaci, robi na mnie jak na razie bardzo dobre wrażenie. Czuję tu klimat Śródziemia, jednak na ostateczne wyrażenie zdania przyjdzie nam czekać do września, bądź do zwiastunu, w którym zobaczymy postaci w całej okazałości. Na tym plakacie mamy kobiece dłonie trzymające, wydaje mi się, żołędzie. W pierwszym momencie miałem tutaj skojarzenia z sadzonkami białego drzewa, ale nie zgadza mi się czas, no i wątpię, żeby ktoś z pospólstwa, a tak właśnie dla mnie wygląda ta postać na plakacie, mogła w jakikolwiek sposób wejść w ich posiadanie. Być może postać na plakacie trzyma sadzonki drzewa Mallorn, które Gil-galad przekazał Galadrieli, a które sam wcześniej otrzymał w prezencie, jednak nie chciały rosnąć na jego ziemiach. Tutaj jednak nie zostawałbym przy tym pomyśle. Bardziej wydaje mi się, że mamy tu przedstawionego jakiegoś hobbita, który po prostu trzyma żołędzie dębu. Na następnym obrazku mamy znów postać kobiecą. Na dłoniach widać ślady pracy, mamy ziemię. Cały jej ubiór mówi nam, że nie jest to raczej nikt wysoko postawiony. Być może jest to znowu hobbit lub po prostu ludzka kobieta. W następnych plakatach mamy jednak postać, o której powiem wam będąc przy tym plakacie, która naprowadziła mnie na nowy trop przy tym obrazku. Może mamy tutaj Złotą Jagodę, żonę Toma Bombadila. Choć patrząc na ogólny kolor i ubiór, to bardzo w to wątpię. Kolejna grafika przedstawia mężczyznę trzymającego coś, co w pierwszym momencie przywodzi mi na myśl jakąś prymitywną broń bądź narzędzie. Znów mamy dłonie brudne od ziemi, spracowane. To narzędzie nie przypomina według mnie różdżki czarodzieja, więc tutaj odpuściłbym spekulację, że obrazek przedstawia jednego z mędrców przybyłych do Śródziemia. Choć mogę się mylić. Patrząc na to, jak narzędzie jest ozdobione, mógłbym nawet pokusić się o stwierdzenie, że jest to jakiś przedstawiciel ludów wschodnich, z Run czy z Haradu. Ten obrazek w ogóle bardzo mało mi mówi. Na pierwszy rzut oka widzę tutaj kobietę, raczej farmerkę. Wskazuje mi na to sierp i brudne ręce. Co mnie jednak myli, to złote ozdoby na pasku. Być może to jakaś elfia farmerka, bądź mieszkanka Numenoru. Wtedy miałoby to więcej sensu. Tutaj do głowy przychodzą mi dwie rzeczy. Jako że mamy książkę, a to kojarzy nam się z wiedzą, a znowuż najbardziej kojarząca się z wiedzą rasa w Śródziemiu to elfy, to przypuszczam, że plakat może przedstawiać jakąś elfkę. Zdobienia na niej, to znaczy na książce, układają się w kształt fali i ryby. Jak wiemy, elfy czuły swego rodzaju zew morza, który wzywał ich do Valinoru. Być może treść tej książki jest w jakiś sposób związana z krainą Valarów bądź podróżami elfów.
Plakat przedstawia nam mężczyznę trzymającego linę i w tym momencie do głowy przychodzą mi dwie rzeczy. Że może to być jeden z elfów trzymający elfią linę. Te, jak wiemy, miały swoje magiczne właściwości i są czymś dość charakterystycznym. Lub jest to człowiek, a dokładniej któryś z Numenorejczyków, a lina odnosi się do służby na pokładach statków, które przybyły do Śródziemia. Przy tym obrazku zbyt wiele nie powiem. Obstawiam tutaj ludzką kobietę bądź hobbita. Szaty nie wskazują nam zupełnie na nikogo z wyższych sfer, czy też na elfa. Natomiast na tym plakacie jest już dość ciekawie i niejednoznacznie. Mamy złoto na palcach. Jednak odrzucam już na starcie możliwość przedstawienia nam tu krasnoluda. Te dłonie ewidentnie nigdy nie widziały ciężkiej pracy i wojaczki. Są też dość pulchne. Widzimy pokaźną i dość egzotyczną biżuterię, więc tutaj myślę, że mamy przedstawionego jakiegoś arystokratę z Haradu, Run czy nawet z Numenoru. Ten plakat ma jak dla mnie bardzo elfi klimat. Niebieskie barwy, piękne zdobienia. W mojej opinii może to być Gil-galad bądź Círdan. Wtedy kolor niebieski byłby fajnym nawiązaniem do barwy morza. Jak wiemy, Círdan był budowniczym okrętów, więc związek z morzem byłby oczywisty. Kolejna dość nieoczywista grafika. Co do dłoni, to znów nie widzę na nich zbyt wielkich śladów pracy czy też wojaczki. Może to być równie dobrze jeden z elfów, choć szaty nie za bardzo mi tu pasują. Spodziewałbym się czegoś o wiele bardziej wyszukanego, jak na przykład na poprzednim plakacie. Być może jest to jakiś ludzki arystokrata, bądź młody Isildur czy Anarion. Złoto i czerwień pasowałyby do ubioru ludzkich książąt. Na tym plakacie nie mam już żadnych złudzeń co do tego, kogo nam przedstawia. Oczywiście mamy tu krasnoluda, umęczone, spracowane dłonie pokryte złotem. Charakterystyczny styl, który możemy zauważyć na pierścieniach. Ruda broda, potężny pancerz i oczywiście broń. Myślę, że jest to swego rodzaju młot, a na nim mamy krasnoludzkie runy. Być może jest to Durin trzeci. W drugiej erze władał w końcu Khazad-dûm, utrzymywał przyjazne stosunki z elfami z Eregionu i wspomógł również Celebrimbora w walce z Sauronem. Patrząc na tę grafikę, nie sposób nie pomyśleć o królestwie Rohanu i jego słynnych jeźdźcach. Nie zgadzałby się jednak czas, ponieważ ich losy rozgrywają się w trzeciej erze. Prawdopodobnie jest to więc przedstawienie przodków Rohańczyków, Eotedów, którzy mieszkali na północy i słynęli ze swych koni. Jeżeli serial chce nam zaproponować rozwinięcie historii tego ludu, to bardzo chętnie to zobaczę. Tutaj mamy bardzo ciekawy plakat. Myślę, że przedstawia on elfa. Pierwsze, co mnie na to kieruje, to strzała, a zaraz potem, jak mi się wydaje, drewniany bądź srebrny pancerz zdobiony w leśne motywy. Jak wiemy, związek elfów z naturą był ogromny, więc miałoby to sens. Na piersi widzimy wyrzeźbioną twarz. Być może jest to twarz Enta. Jak wiemy, elfy nauczyły Enty mówić i wiedziały o ich istnieniu w Śródziemiu. Co też jest ciekawe, to w prawym górnym rogu mamy zapięcie opończy przypominające liść. Myślę więc, że ten plakat z pewnością przedstawia jednego z leśnych elfów.
Jeżeli spojrzeć na karnację i odzienie, to obstawiałbym tutaj klimaty wschodnie. Co dodatkowo mnie w tym utwierdza, to napisy, czy też runy, jakie możemy zobaczyć na zwoju, który ta postać trzyma. Nie przypominają nam niczego znanego, co widzieliśmy do tej pory w Śródziemiu. Może więc to być jakiś wysłannik z run czy Haradu. Z tym plakatem mam bardzo ciekawą teorię. Widzimy złamany miecz, który jest nadszarpnięty zębem czasu. Trzyma go mężczyzna. Jego odzienie wskazuje raczej na to, że tam, gdzie mieszka, nie jest zbyt ciepło. Złamany miecz. Ale co jeszcze zostało złamane w drugiej erze? Przysięga. Przysięga ludu gór dana Isildurowi. Ci mieli stawić się na wezwanie króla, gdy przyjdzie czas. Byłoby to bardzo fajne wizualne nawiązanie do tego wydarzenia. Tak więc myślę, że na plakacie mamy przedstawiciela ludu gór. Z początku myślałem, że widzę tutaj zwój, jednak po dłuższym przyjrzeniu się bardziej przypomina mi to laskę bądź berło. Berło jest symbolem władzy, więc być może grafika przedstawia nam Celebrimbora, władcę Eregionu. Samo zdobienie na końcu berła może przywodzić na myśl właśnie to miasto, wysokie wieże i właśnie to, jak pięknie zdobiony jest ten przedmiot. Skłania mnie do myślenia, iż może to być elfia robota, więc obstawiam tutaj Celebrimbora. Każdy kolejny plakat robi się coraz bardziej ciekawy. Tutaj zdecydowanie elfka, być może jest to Galadriela. Jak wiemy, w całej historii Śródziemia brała ona udział w wielu ważnych wydarzeniach. Patrząc na sztylet, momentalnie do głowy przychodzą mi drzewa z Valinoru, Telperion i Laurelin. Może więc to być Galadriela lub jakaś bardzo waleczna elfka. Gdyby nie to, że wiem, w jakim uniwersum będzie ten serial, pokusiłbym się o stwierdzenie, że widzę tu Xerxesa. Wiemy jednak, gdzie osadzona jest akcja tej produkcji. Wiemy też, kto w książkach nosił przydomek Złoty. Ar-Pharazon, numenorejski władca, który odwrócił się od Valarów. To, jak wiele mamy tu biżuterii, nawet podkreśla pychę i samo uwielbienie tej postaci. Tak więc myślę, że może to być on. Swoją drogą, te kostiumy jak na razie wyglądają świetnie. Co do tego plakatu, to mam swoje dwie teorie. Albo jest to ktoś wysoko postawiony z Numenoru, na przykład Tar-Míriel, kuzynka Ar-Pharazona, którą ten wziął później za żonę, pozbawiając ją władzy, albo może to być jakaś elfka, na co bardziej wskazuje mi kwiat, który zapewne ma nawiązywać do wzrastania i kontaktu z naturą. Chociaż patrząc na biżuterię, te zdobienia i przepych, to bardziej skłaniałbym się do swojej pierwszej myśli. Ten plakat daje mi dużo do myślenia. Patrząc na zdobienia w kształcie słońca, pomyślałem od razu Turgon. Jego herb jest przecież bardzo podobny, ale nie miałoby to sensu, bo przecież zginął w pierwszej erze. Kiedy spojrzymy na zdobienia, to widzimy, że są one o wiele prostsze niż te w przypadku elfiej kultury. Obstawiam więc, że może to być Isildur bądź Elendil. Materiał pod naramiennikami ma dość morski kolor, co pasowałoby do wyspiarskiego klimatu Numenoru. Zbliżając się do końca, robi się coraz ciekawiej. Pierwsza moja myśl, kiedy zobaczyłem ten plakat, to Gandalf. Dłonie starca, szarawe szaty i szarawa broda. Jednak pierwsze wrażenia bywają mylne i teraz bardziej skłaniam się do myśli, iż może to być Radagast Bury bądź Tom Bombadil. Swoją drogą byłoby niezwykle ciekawym doświadczeniem zobaczyć w końcu tę postać na wielkim ekranie. Jak już wspominałem przy plakacie z kobietą z jagodami, że może to być żona Toma, tak tutaj myślę, że plakat może nam przedstawiać właśnie samego Toma. Obie postacie trzymają owoce, co jest silnym nawiązaniem do natury. Co do tego zdjęcia też nie mam wielkich złudzeń. Naprawdę wylewa się z ekranu elfi klimat. Zdobienia przywodzą mi na myśl to, co widziałem u elfów z Rivendell. Także myślę, że obraz ten przedstawia Elronda. Postać trzyma jakiś zwój, na którym są informacje, których niestety nie potrafię rozczytać. Zwój kojarzy nam się z wiedzą, wiedza z elfami. A jednym z najmądrzejszych elfów, jakiego znamy w Śródziemiu, jest Elrond. Tak więc uważam, że ten plakat z pewnością go przedstawia. I na sam koniec, wisienka na torcie. Tutaj jestem niemalże w stu procentach pewien, że na plakacie jest nie kto inny jak Władca Ciemności Sauron. Wystarczy spojrzeć na opancerzoną dłoń i uzbrojenie. I do głowy przychodzi mi to, jak sobie właśnie tę postać wyobrażam. Oczywiście patrząc na resztę pancerza, która jest dodatkowo rozmyta, to przestaję trochę czuć ten klimat mrocznego władcy. A bardziej widzę tu człowieka. Być może jest to też jeden z czarnych Numenorejczyków, co też miałoby dużo sensu. Nie zrozumcie mnie źle, ale po dłuższym przemyśleniu pancerz Saurona byłby według mnie o wiele bardziej kozacki. To już wszystko, co miałbym do powiedzenia na temat tych plakatów. Jakie są wasze przemyślenia? Dajcie znać w komentarzach. Dyskusja na ten temat może być niezwykle ciekawa. Chciałbym też, korzystając z okazji, przypomnieć wam o drugim kanale, na którym publikujemy odcinki w nieco innej tematyce oraz o wspieraniu tego kanału. Dla wspierających uruchomiliśmy ostatnio serwer Discord, gdzie prowadzimy luźne rozmowy i dzielimy się szczegółami dotyczącymi przyszłości kanału. Zachęcamy i do usłyszenia w kolejnych materiałach.